Najlepszy wybór, jaki mogłeś podjąć, hmm? to współpraca z pośrednikiem kredytowym. A wiesz dlaczego? Bo jak sam ogarniasz, to wygląda to tak. Okej, ten bank daje dziewięć dziewięćdziesiąt dziewięć oprocentowanie, ten osiem dziewięćdziesiąt dziewięć, ale tu jest jakaś prowizja, a tu ubezpieczenie. Co ja mam wybrać? Ja to robię za ciebie. Sprawdzam wszystko, porównuję i tłumaczę jak na chłopski rozum. Dzień dobry, pani Anno. Czytam właśnie od pani maila. Jeszcze tyle dokumentów mam dosłać? Przecież ostatnio pani mówiła, że to już wszystko i czekamy tylko na umowę. A, analityk. Zawsze mówicie, że to analityk. To będzie ten kredyt, czy nie? Dokładnie wiem, co trzeba przygotować i kiedy. Zero chaosu, zero niespodzianek. Serio? Tyle zachodu, tyle dokumentów i decyzja negatywna? Dlatego ja wcześniej weryfikuję twoją sytuację. Wiem, gdzie są realne szanse na kredyt i nie strzelam na ślepo. Oszczędzasz nerwy, czas i pieniądze, a ja, ja po prostu robię robotę, którą ty nie masz czasu ogarnąć. I robię to dobrze od trzynastu lat.